Cześć, witajcie. Ela, twoja higienistka.
I Marcin, wasz dentysta. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym tematem z naszej listy 10 powodów, jakich dentysta nie dałby sobie zrobić.
A jakim?
<laughs> Drugiego dentysta, a mianowicie lekarz dentysta nie dałby sobie zrobić leczenia kanałowego bez powiększenia, jakim jest mikroskop i CBCT, czyli tomografii komputerowej, takie zdjęcie 3D. A dlaczego?
Znaczy ogólnie chyba mamy bardziej na myśli diagnostykę radiologiczną, ale myślę, że w moim przypadku to już faktycznie sprowadza się bardziej do tego, że chyba większość przypadków już leczę z wykorzystaniem diagnostyki trójwymiarowej.
No tak, bez zdjęcia ogólnie można tak.
Ale myślę, że po kolei. Ja to po prostu postaram się porównać może do jakiejś tam, no nie najprostszej czynności, ale do rutynowej, którą większość z nas wykonuje na co dzień, czyli do prowadzenia samochodu. I teraz, co musimy, że tak powiem, czym musimy dysponować, żeby móc prowadzić samochód? Myślę, że zmysłem wzroku, czyli musimy widzieć, musimy dobrze widzieć, tak? Bo jak ktoś jest ślepy zasadniczo albo zaczyna gorzej widzieć, to zwykle już rezygnuje <laughs> z prowadzenia samochodu.
To sobie prowadzi samochód.
No widziałeś kiedyś ślepego, który prowadzi samochód?
Nie.
A kto często powoduje wypadki? No już jakaś starsza osoba, która nie widzi i wjedzie pod prąd na autostradę, już jest jakiś problem, tak? No i teraz, jakby nie patrzeć, nasze oko, ludzkie oko ma pewne ograniczenia, ograniczoną rozdzielczość widzenia, tak? Nie wiem jak wy, ale dla mnie jak już coś ma wielkość 1 mm, no to raczej wygląda jak kropka. Jak ma 2 mm, to wygląda jak troszkę większa kropka. A teraz, jeśli leczymy zęba kanałowo, to tak naprawdę nasze pole operacyjne, pole zabiegowe, no to ma gdzieś w zależności od tego, jaki to jest ząb, jak otworzony, od 3 do może 13 mm kwadratowych, 14, zależy, mówię, jak ząb jest duży. W związku z czym jest to niewielkie pole, które my musimy zobaczyć i co więcej, w tym polu musimy zobaczyć inne kropki. Dużo mniejsze kropki, które mają już średnicę, nierzadko jak kanały są zarośnięte, 600 mm, 800 mm, są bardzo malutkie. Ja przyznam szczerze, ja tego nie widzę. Ja nie jestem w stanie tego zobaczyć. A jeśli ja tego nie widzę, a mój wzrok jest relatywnie dobry, ja tam nie narzekam, natomiast no nie jestem w stanie tego zauważyć.
To jak mam wyleczyć?
I teraz, dla mnie leczenie kanałowe, jak kiedyś pracowałem bez mikroskopu, było po prostu upierdliwe. Ja tego nie lubiłem. Dlaczego nie lubiłem? Bo nigdy nic tam nie widziałem, nie mogłem nic znaleźć, wszystko robiłem na oślep. Teraz wyobraźcie sobie, że prowadzicie auto na oślep.
no coś mi się wydaje, że daleko nie zajedziecie, a efekt tego, co się stanie, nie będzie Wam się podobał, bo rozwalicie samochód. W związku z tym to jest pierwsza dość istotna rzecz, czyli musimy widzieć, co robimy, a żeby widzieć, co robimy, no niestety musimy nasze oko uzbroić. Uzbrojone oko w naszym przypadku jest uzbrojone w mikroskop i my sobie ten obraz możemy powiększyć i nagle z tych 2 mm kwadratowych robi nam się tyle, ile potrzebujemy i te wszystkie malutkie kanaliki są dużo bardziej widoczne.
W naszym gabinecie dodatkowo możecie korzystać z wielkiego telewizora na ścianie i z drugiego telewizora na suficie, gdzie możecie sami przyglądać się tym powiększonym kanałom, wszystkim kropkom i pracy lekarza dentysty, a na koniec leczenia cały proces jest dokumentowany i możecie wszystko obejrzeć.
Tak, zawsze patrzy się nam na ręce. <laughs> No zależy, niektórych to interesuje.
Nie, to jest też fascynujące dla niektórych pacjentów.
Tak, niektórych to interesuje,
Niektórych naprawdę interesuje i chcą widzieć, o dlaczego, jak to i faktycznie jest to takie, leczenie jest takie skomplikowane.
a inni zakładają słuchawy, zamykają oczy i idą w kino.
Tak, są też jest też grono pacjentów, którzy nie chcą na to patrzeć, zdecydowanie.
Tak. Dobra, no i teraz tak, przechodząc dalej, tak, bo mamy już powiększenie, czyli zasadniczo mamy nasze narzędzie.
Powiększenie.
Umiemy jechać, tak, umiemy prowadzić ten samochód, natomiast teraz kwestia tego, że trzeba dojechać do celu. I teraz tu jest kolejna sprawa w samochodzie. Zwykle jak jedziemy gdzieś w trasę, której nie znamy, a ja nie znam wszystkich zębów, bo każdy jest inny, potrzebuję mieć nawigację. Tak? I kiedyś, w dawnych czasach, jak jeszcze nie było nawigacji 3D, stosowano nawigacje manualne, czyli mapy. Tak? Michał jak sprzedaje samochód, to mówi, że ma nawigację manualną, ma mapę w schowku. No i w każdym razie, a dla mnie jako dla dentysty, taką nawigacją manualną jest nawigacja 2D, bo to jest zdjęcie płaskie. Ja tam pewne rzeczy widzę, ale nie wszystko. Bo to jest tak samo jak na przykład na zdjęciu ktoś by się schował za drzewem. To ja będę widział, że tam jest drzewo, ale nie będę wiedział, co jest za drzewem, bo sobie nie mogę tego obrócić. W związku z tym to zdjęcie 2D, takie zwykłe, takie malutkie na kliszy, czy już zrobione w komputerze, coś nam tam wnosi, bo zobaczymy może, ile ten ząb ma korzeni, chociaż nie zawsze.
Coś się mogą nakładać.
Tak, zobaczymy, czy może jest głęboki ubytek, czy nie.
Ale do prostego leczenia często starczy.
Do prostego leczenia wystarczy, natomiast jak już się pojawia leczenie skomplikowane jakieś bardziej, bo mamy do czynienia z zębem trzonowym, który tych kanałów będzie miał więcej, bądź mamy do czynienia z jakąś komplikacją,
4, 5 kanałów. Na przykład złamanym narzędziem kanałowym.
tak, to ta nasza nawigacja musi być dużo bardziej aktualna. Ta mapa sprzed paru lat może już nie wystarczyć. W związku z tym potrzebne nam już się staje badanie trójwymiarowe.
CBCT.
Tak, tak zwane CBCT, tomografia wiązki stożkowej, czyli taki rentgen, który my sobie możemy z każdej strony obrócić, popatrzeć na to z każdej strony.
Stożkowa.
I dzięki temu dokładniej zobaczyć, ile tam jest kanałów i tak dalej, i tak dalej. Więc mówiąc krótko, mając do dyspozycji mikroskop i mając do dyspozycji badanie CBCT, to nie tylko widzimy, gdzie jedziemy, ale wiemy, jak ta droga będzie wyglądać. Wiemy, gdzie jest zakręt, wiemy, kiedy trzeba będzie skręcić, wiemy, co trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym dentysta, który dysponuje taką ilością danych, może prowadzić leczenie dużo skuteczniej, to jest raz, czyli efekt będzie lepszy i jest mniejsze ryzyko wypadku. Mniejsze ryzyko, że złamie narzędzie, bo nie będzie czegoś wiedział, że
Przez jakiś mocny zakręt.
zrobi jakiś stopień na zakręcie i potem nie będzie się dało go ominąć, że nie znajdzie kanału, że zrobi perforację i tak dalej, i tak dalej.
Perforacja, czyli dziura na wylot.
Dziurę na wylot. Ale się zrobi dziurę nie na wylot?
Nie wiem.
<laughs> Pewnie.
Czyli co, takie leczenie jest przewidywalniejsze, bardziej przewidywalne, szybsze, skuteczniejsze.
Czy z tym szybsze to różnie to bywa, bo to zależy, ale na pewno jest bezpieczniejsze i dokładniejsze.
No to też zależy od operatora, nie? Ale jest... Tak.
No i teraz przechodząc do tytułu naszego odcinka, no dlaczego dentysta nie dałby sobie zrobić tego leczenia bez mikroskopu i bez dodatkowych badań? No dlatego, że mimo wszystko chciałby, żeby to leczenie u niego było przeprowadzone bezpiecznie.
I raz, bez powtarzania, tak? Bez tak zwanych kolejnych leczeń kanałowych, czyli bez re.
Tak, no tu się na to jeszcze składa parę innych czynników, ale oczywiście prawdopodobieństwo sukcesu zawsze wzrasta, bo każde niepowodzenie to zawsze jest suma małych błędów.
Tak.
Im więcej małych błędów popełnimy, tym jest mniejsze prawdopodobieństwo sukcesu. Czyli jeśli w naszym leczeniu nie będzie koferdamu, tu mikroskopu, tu ktoś zdjęcia nie zrobi, tu rozłoży leczenie na za dużo wizyt i tak dalej, i tak dalej, zawsze prawdopodobieństwo sukcesu spada.
To się robi problem.
Także ja osobiście uważam, że leczenia kanałowego bez mikroskopu i bez tomografii, czy przynajmniej jakiegoś tam zdjęcia w prostym przypadku, nie jestem w stanie zrobić dobrze. A jeśli nie jestem w stanie zrobić dobrze, to ja bym takiego leczenia u siebie nie chciał mieć zrobionego, w związku z tym też nie proponuję tego swoim pacjentom. I ja też nie do końca rozumiem, dlaczego czasami jest coś takiego, że w niektórych gabinetach proponują pacjentom dopłatę za użycie mikroskopu do leczenia. Bo dla mnie to jest bez sensu, no bo leczenie powinno być zawsze zrobione dobrze, a nie dobrze za dopłatą. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Czym chcesz coś dodać?
Nic, <laughs> niestety. Nie mam dla Was nic więcej. Doktor wyczerpał temat. Zresztą to doktora Konik, więc wiedziałam, że będę się dzisiaj uśmiechać po prostu do kamery i będę przytakiwać grzecznie, że z wszystkim się zgadzam.
Bo ty dzisiaj jesteś takim redaktorem tutaj. No. To może powiedz na koniec, żeby subskrybowali.
Tak, <laughs> subskrybujcie nasz kanał. To tyle na dzisiaj.
I lajkujcie.
Tak jest.
I piszcie komentarze.
Tak, macie jakieś pytania jak najbardziej.
Ogólnie nakarmcie algorytmy YouTube'a.
<laughs> Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.
Psst, jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach.